Port lotniczy Newark Liberty. Tymczasem w Nowym Jorku funkcjonariusze Canzano i André sprawdzają przesyłki nadane w Niemczech.
And my suspicions were right.
Miałem rację. Strzykawki zawierają czarny płyn.
It's a black liquid inside an injectable. We have no idea what we have at this point, but we do know that it's, uh, definitely not good.
Na razie nie wiemy, co to jest, prawdopodobnie narkotyki. Na pewno to nic dobrego.
It could be a variety of different narcotics, and it's definitely a concern for the C B P officers.
Jest się czym martwić. Substancje trzeba zbadać. To mogą być narkotyki lub coś o wiele groźniejszego.
When we see something like that, we treat it at the highest level, something that can be, uh, deadly, or something that if it was to, we were to be exposed to as C B P officers doing the exam, uh, that it could be fatal to us.
Gdy znajdujemy coś takiego, obchodzimy się z tym bardzo ostrożnie. Kontakt z substancją niebezpieczną może zakończyć się śmiercią. Trzeba bardzo uważać.
We're gonna see exactly what we're dealing with, because, uh, I myself have never seen this type.
Dowiemy się, co to jest. Pierwszy raz widzę coś takiego. Wynik już jest.
It's a positive for, uh, T H C.
To T H C.
I would say it is some form of uh, hashish or something similar.
Pewnie haszysz czy coś takiego.
Yeah, I'm not gonna try to attempt to even get near it to smell it.
Nie będę tego wąchał. T H C to aktywny związek znajdujący się w marihuanie, która jest legalna w dwudziestu czterech stanach. Celnicy podejrzewają, że stężenie T H C w tej substancji jest bardzo duże, co czyni ją niebezpieczną.
We still see a lot of marijuana, T H C, and derivatives of that.
Przejmujemy mnóstwo marihuany i jej pochodnych.
The issue is, is that, uh, it's still not federally approved, uh, so it's a federal offense, especially to transport that across, uh, a border.
Problem polega na tym, że nie można przewozić tego przez granicę. Takie przesyłki nadają grupy przestępcze. W ten sposób rozszerzają swoją działalność.
These are funded by drug trafficking organizations to further their, uh, illegal activity.
Dla wielu takich grup przemyt narkotyków to główne źródło dochodu. Potem pieniądze można wykorzystać do przemytu broni czy zmuszania dzieci do przymusowej pracy. Celnicy pracują dalej.